Dzień dobry Państwu. Jak widzicie Państwo, przygotowania do defilady zmierzają ku końcowi. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik, a więc o godzinie 14, 15 sierpnia ruszy tu na Wisłostradzie defilada z okazji Święta Wojska Polskiego. Serdecznie wszystkich zapraszam, mieszkańców Warszawy, Mazowsza, gości z całej Polski. Bądźmy tu razem 15 sierpnia, podziękujmy żołnierzom za ich służbę, szczególnie właśnie na granicy polsko-białoruskiej, bo nie wszyscy będą mogli tu defilować, nie wszyscy będą mogli świętować właśnie w ten sposób poprzez spotykania z ludźmi. Część naszych żołnierzy będzie pełniła swoją służbę na granicy polsko-białoruskiej, zapewniając bezpieczeństwo naszej ojczyźnie, uszczelniając granice, odpierając ataki hybrydowe. Ta defilada, proszę Państwa, będzie inna niż poprzednie. Będziemy mogli zobaczyć, jak przebiega proces modernizacji wyposażenia Wojska Polskiego, a więc najnowocześniejszy sprzęt, zarówno zakupiony w Stanach Zjednoczonych, jak na przykład czołgi Abrams, w Korei Południowej, jak czołgi K2 czy armatohaubice K9. Będzie ponad 200 jednostek sprzętu bojowego, ponad 90 statków powietrznych, ponad 2000 żołnierzy przejdzie tu Wisłostradą. Ale oprócz sprzętu pozyskanego od państw sojuszniczych, właśnie od Stanów Zjednoczonych i od Korei Południowej, będzie także sprzęt wyprodukowany przez polski przemysł zbrojeniowy. Tu przede wszystkim myślę o bojowych wozach piechoty Borsuk, które zadebiutują właśnie podczas defilady 15 sierpnia, ale także pojazdy minowania narzutowego, Baobab, cała gama pojazdów, które zostały wyprodukowane przez polski przemysł zbrojeniowy, bo to kołowe transportery opancerzone Rosomak, samobieżne moździerze Rak, także kraby, armatohaubice Krab. Jesteśmy dumni z tego sprzętu, to sprzęt niezawodny. Będą również Patrioty. Kupiliśmy w 2018 roku pierwsze baterie, one już w zasadzie są gotowe do tego, żeby dbać o bezpieczeństwo nieba nad Polską.
Wśród statków powietrznych będą FA-50, a więc pozyskane w ubiegłym roku z Korei Południowej samoloty, lekkie samoloty wielozadaniowe, śmigłowce Black Hawki, AW-101, AW-149, a więc te śmigłowce, które pozyskaliśmy ostatnio, które stanowią przełom, jeśli chodzi o wyposażenie sił powietrznych, no i brygady lotniczej wojsk lądowych. A więc ten sprzęt, który stanowi zmianę jakościową, stanowi przełom, jeżeli chodzi o wyposażenie Wojska Polskiego. A chcę bardzo mocno podkreślić, że konsekwentnie wzmacniamy Wojsko Polskie w nowoczesny sprzęt. To jest gwarancja bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Sprzęt postsowiecki odchodzi do historii. Żołnierze Wojska Polskiego zasługują na to, żeby posiadać najnowocześniejszą broń, najnowocześniejszy sprzęt, tak żeby Polska była bezpieczna. Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszam. Obok, czyli ramię w ramię można powiedzieć, żołnierzy Wojska Polskiego będą na defiladzie żołnierze państw sojuszniczych, zarówno z batalionowej grupy bojowej, która stacjonuje w Orzyszu, a więc żołnierze amerykańscy, żołnierze brytyjscy, żołnierze rumuńscy i chorwaccy. Będą także żołnierze francuscy, którzy bardzo aktywnie uczestniczą w misji Unii Europejskiej szkolącej Ukraińców. Będą także przedstawiciele Eurokorpusu, Korpusu w Szczecinie, a więc żołnierze Sojuszu Północnoatlantyckiego. Spośród polskich żołnierzy będzie reprezentacja wszystkich brygad, które funkcjonują w Polsce, w Wojsku Polskim. Będą żołnierze również wszystkich rodzajów sił zbrojnych, żołnierze wojsk operacyjnych, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, będą także żołnierze Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, a więc wszyscy żołnierze, którzy dumnie noszą mundur polski. Również żołnierze wojsk specjalnych też bardzo ważną rolę odgrywają, jeśli chodzi o odstraszanie agresora. Są obecni na granicy polsko-białoruskiej. Pełnią, jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, niezwykle istotną rolę, jeśli chodzi o gotowość obronną Wojska Polskiego. Wśród broni pozyskanej niedawno także HIMARSy, Właśnie przejeżdżają za mną wyrzutnie HIMARS, bardzo precyzyjna broń, broń zamówiona w 2019 roku, ale to była pierwsza partia tej broni. Teraz negocjujemy pozyskanie 500 wyrzutni HIMARS. Pozyskanie tej broni będzie miało charakter skoku jakościowego, jeśli chodzi o możliwości obronne Wojska Polskiego. To jest bardzo precyzyjna broń, wszyscy doskonale wiedzą, sprawdziła się na Ukrainie. Również jeśli chodzi o polską broń, to systemy Poprad z piorunami. Pioruny też fantastycznie sprawdziły się na Ukrainie, w rękach Ukraińców stanowią bardzo skuteczną broń, stąd też i duże zainteresowanie naszych sojuszników piorunami. Myślę to o Stanach Zjednoczonych, o państwach bałtyckich. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że właśnie polski przemysł zbrojeniowy spełnia oczekiwania naszych sojuszników, ale przede wszystkim pioruny trafiają na wyposażenie Wojska Polskiego. Jeszcze raz, proszę Państwa, zapraszam. Oprócz właśnie wojsk lądowych, jak już mówiłem, będzie także pokaz gotowości sił powietrznych. Jeszcze raz potwierdzam, FA-50 będzie w powietrzu, śmigłowce, te nowoczesne śmigłowce, które już wymieniałem, ale także będą F-35 w barwach amerykańskich. Już w przyszłym roku pierwsze polskie F-35 zamówione w 2020 roku trafią do polskich pilotów. Będzie także śmigłowiec Apache, też w barwach amerykańskich. Proszę Państwa, spodziewamy się, że w przyszłym tygodniu Kongres Stanów Zjednoczonych potwierdzi nasze zapytanie ofertowe, a więc wyda zgodę na to, żebyśmy mogli przystąpić już do szczegółowych negocjacji dotyczących pozyskania 96 śmigłowców uderzeniowych Apache, a ze względu na bardzo owocną współpracę z sekretarzem obrony Stanów Zjednoczonych Lloydem Austinem w przyszłym roku będziemy mieć na wyposażeniu Wojska Polskiego pierwsze egzemplarze Apache. Tym razem użyczone zostaną z zasobów US Army, czyli Wojsk Lądowych Stanów Zjednoczonych. A właśnie widzimy Abramsy amerykańskie z załogami amerykańskimi, ale też polskie Abramsy za chwilę się pojawią. Polskie Abramsy które są prowadzone przez żołnierzy z pierwszej Brygady, Warszawskiej Brygady Wojsk Pancernych, żołnierzy, którzy przeszli szkolenie w Akademii Abrams, powołanej do życia w ubiegłym roku na poligonie w Biedrusku. A więc załogi mamy już wyszkolone, załogi rozpoczęły swoją służbę na tym nowoczesnym sprzęcie. Niemalże można powiedzieć, że niemalże z marszu, co też stanowi bardzo ważny przykład doskonałej współpracy polsko-amerykańskiej. Wśród zaproszonych gości wiem, że będą przedstawiciele 5. Korpusu US Army, a więc korpusu, którego wysunięty element na stałe, co bardzo mocno podkreślam, na stałe stacjonuje w Polsce i dzięki współpracy właśnie z dowództwem 5. Korpusu US Army osiągnęliśmy ten cel, który związany jest z szybkim wprowadzeniem na stan Wojska Polskiego czołgów Abrams. A więc jeszcze raz, proszę Państwa, zmiana jakościowa, jeśli chodzi o wyposażenie Wojska Polskiego, jest faktem. Będziemy mogli podziwiać, będziemy mogli docenić to wszystko, co związane jest właśnie z procesem modernizacji wyposażenia Wojska Polskiego, ale najważniejszym przesłaniem, o które zwracam się do Państwa, jest to, abyśmy przyszli właśnie tu na Wisłostradę 15 sierpnia, zaczynamy o godzinie 14, żeby poczuć dumę z siły Wojska Polskiego. Silna Biało-Czerwona to hasło, pod którym organizujemy tegoroczne obchody Dnia Wojska Polskiego. To hasło, które stanowi właśnie o dzisiejszej defiladzie. 15 sierpnia ta defilada się odbędzie, dzisiaj jest próba, ale stanowi właśnie nasze przesłanie i stanowi bardzo ważny element naszych starań do tego, żeby być gotowym na odparcie agresji. Proszę bardzo, za mną właśnie przejeżdżają już polskie czołgi Abrams, które prowadzą polskie załogi. Wiecie Państwo, czołgi Abrams są najpotężniejszymi czołgami na świecie. Są czołgami, które odznaczają się także bardzo ważnym elementem dotyczącym wydzielenia miejsca, w którym jest składowana amunicja, co daje maksymalne bezpieczeństwo dla załóg tych czołgów, a ze względu na turbinowy silnik Osiągi tych czołgów są naprawdę nieporównywalne z żadnymi innymi czołgami na świecie. Jesteśmy dumni z tego, że Wojsko Polskie posiada takie czołgi. Jak widzimy, nasi żołnierze czują się już bardzo dobrze w tych czołgach, znają je doskonale, potrafią się posługiwać tą bronią. Jeszcze raz bardzo mocno podkreślam, że naszym zadaniem jest wyposażenie Wojska Polskiego w broń kompatybilną z bronią, którą posiadają nasi sojusznicy, ale przede wszystkim zależy nam na tym, żeby Wojsko Polskie było zorganizowane na wzór wojska amerykańskiego, najsilniejszego wojska na świecie. Stąd też staramy się, żeby na wyposażenie Wojska Polskiego trafił taki sprzęt, który posiada Wojsko Stanów Zjednoczonych. Mówiłem o Apaczach, właśnie Abramsy razem z Apaczami stanowią zaporę silną, najsilniejszą, jaką można sobie wyobrazić. To właśnie żołnierze z 18. Dywizji Zmechanizowanej, z 1. Warszawskiej Brygady Pancernej, wykorzystujący Abramsy plus żołnierze z 1. Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, na których wyposażenie trafią Apache, będą zamykali bramę brzeską, czyli utworzą barierę nie do przebicia, która spowoduje odstraszenie agresora, spowoduje to, że agresor nie zdecyduje się na zaatakowanie naszego kraju. A więc konsekwentnie, w sposób bardzo przemyślany, skoordynowany prowadzimy nasze działania zmierzające do tego, żeby wzmocnić Wojsko Polskie. Jak widzimy, czołgi Abrams przejeżdżają właśnie dziś. Widzimy pełną gotowość naszych żołnierzy do tego, żeby uczestniczyć w tym święcie Wojska Polskiego, żeby zademonstrować swoją siłę, swoją gotowość do tego, żeby bronić naszej ojczyzny. W siłach, o właśnie, za mną przejeżdżają borsuki, bojowe wozy piechoty, produkt polskiego przemysłu zbrojeniowego, bezzałogowa wieża ZSSW 30, to jest nasza duma. Będą te bojowe wozy piechoty zastępowały wysłużone BWP, jeszcze pochodzące z głębokiego PRL-u. K9 też na wyposażeniu pierwszej brygady, która stacjonuje w Węgorzewie. One świetnie współpracują z wojskami rakietowymi. Chcę bardzo mocno podkreślić, że po 18 latach, proszę Państwa, po 18 latach przywróciliśmy zdolności rakietowe do rażenia do 300 kilometrów. Zresztą wtedy, 18 lat temu, siła ówczesnych wojsk rakietowych była ograniczona. Nigdy Wojsko Polskie w zasadzie, możemy powiedzieć, w ten sposób nie posiadało broni o takim zasięgu do 300 kilometrów, ale rzeczywiście jednostki artylerii rakietowej 18 lat temu zostały zlikwidowane. Kiedy uczestniczyłem na strzelaniu, na szkoleniu w Toruniu i tam pierwsze załogi HIMARS-u wykonywały swoje strzelanie, to właśnie starsi żołnierze mówili mi o tym, że czekali 18 lat na to, żeby do Wojska Polskiego wróciły zdolności artylerii rakietowej. Jesteśmy z tego dumni, że właśnie w Wojsku Polskim już ten sprzęt jest. Proszę Państwa, jeszcze raz zapraszam do tego, żeby świętować Dzień Wojska Polskiego tu wspólnie, razem 15 sierpnia na Wisłostradzie w Warszawie. W 2018 roku podczas defilady w Warszawie obserwowało defiladę ponad 200 tysięcy ludzi. Zapraszam, żeby w tym roku ta grupa była jeszcze większa. Serdecznie zapraszam mieszkańców Warszawy, Mazowsza i całej Polski. Dziękuję.